Witam ponownie. Dzisiaj uzupełnimy sobie naszą wiedzę o dwa dodatkowe rodzaje warunków. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od stworzenia prostego pluginu, którego zadaniem będzie wypisywanie na czacie naszej ilości naboi. A więc zacznijmy. Po pierwsze potrzebujemy sposobu, aby nasze naboje sobie pobrać. Mam tutaj już gotową funkcję, którą po prostu sobie wkleję. Jedyne, co musicie wiedzieć, to to, że zwraca ona właśnie ilość naszych naboi. Zapiszemy sobie tę wartość do jakiejś zmiennej, na przykład naboje. Najpierw będziemy rozpatrywali przypadek, kiedy gracz naboi nie ma w ogóle, a więc if. I teraz możemy napisać naboje równa się 0. Pokażę Wam teraz ciekawy trik. Jeżeli zrobimy coś takiego, to wtedy warunek sprawdza, czy wartość zmiennej naboje jest różna od zera, a więc czy siedzi w niej cokolwiek innego niż 0. Może być to na przykład 1, 2, 20, ale też liczby ujemne. Minus 20, minus 30 i tak dalej, i tak dalej. Warunek można interpretować w taki sposób. Jeżeli w zmiennej naboje cokolwiek jest, coś co nie jest zerem, wtedy wchodzi do środka. Nas jednak interesuje sprawdzenie, czy gracz naboi nie ma, a więc wystarczy, że warunek zanegujemy. Od teraz będziemy sprawdzali, czy gracz nabojów ma 0. Napiszemy teraz sobie komunikat. Kolejne warunki będą bardzo od czapy, a więc będę sprawdzał przypadek, kiedy gracz ma 1 nabój, 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej. I do tego będę wypisywał stosowne komunikaty. A więc jedziemy. W każdym innym przypadku będzie to komunikat, że masz więcej niż 5 naboi. Oczywiście wszyscy się zgodzimy, że program jest kompletnie od czapy, jednak nie o to tutaj chodzi. Zauważmy teraz, że stworzyliśmy kolumnę 7 zespolonych ze sobą warunków i każdorazowe wypisywanie else if, else if, else if potrafi być naprawdę żmudne. Na takie sytuacje istnieje dużo lepsze rozwiązanie i nazywa się ono switch. Otwieramy nawias i tutaj podajemy nazwę naszej zmiennej naboje. Następnie otwieramy klamerki i rozpatrujemy, jakie przypadki w zmiennej naboje mogą się pojawić. Każdy przypadek będzie oznaczony przez case, czyli po angielsku właśnie przypadek. A więc przypadek, kiedy ilość naboi jest równa 0, stawiamy teraz dwukropek oraz ponownie otwieramy klamerki. I w tym miejscu piszemy nasz komunikat. Teraz przypadek, kiedy tych naboi jest dokładnie 1. I podobnie postępujemy w pozostałych przypadkach.
Funkcję else'a w tym przypadku pełni klauzula default, czyli w każdym innym przypadku tych naboi mamy ponad 5. I na końcu zwrócimy sobie return plugin handled. A więc działanie jest bardzo podobne do naszego ifa. Najpierw sprawdzana jest wartość w zmiennej naboje, po czym odpalany jest konkretny warunek. Przykładowo, kiedy naboi będziemy mieli na przykład 2, zostanie odpalony case 2. Skompilujmy sobie teraz nasz program. Jak widać, błędów nie ma. Dopiszmy sobie teraz do pluginu jeszcze jedną komendę. Będzie ona sprawdzała, czy gracz jest VIP-em i będzie wypisywała to na czacie. I tutaj skorzystam z funkcji, której używaliśmy w poprzednim odcinku. Funkcji sprawdzającej, czy gracz jest VIP-em. Konstrukcja funkcji będzie bardzo prosta. Jeżeli gracz jest VIP-em, informujemy go o tym fakcie. I oczywiście else. Okazuje się jednak, że w tym przypadku nie musimy wcale stosować ifa. Możemy użyć tak zwanego skróconego trybu warunkowego. Najpierw pozbywamy się tego całego ifa i piszemy print to chat i nasza informacja. Dwukropek i w tym miejscu będzie pojawiać się tak, jeżeli VIP-em jesteśmy, oraz analogicznie nie, jeżeli nim oczywiście nie jesteśmy. I teraz zapytacie się, jak to osiągnąć bez używania ifa. W tym miejscu postawimy sobie %s, a więc nasza reguła formatująca dla stringa. Możecie się pewnie domyślać, że w tym miejscu będzie podstawiane tak, jeżeli gracz jest VIP-em oraz nie, jeżeli nim nie jest. Skoro jest %s, to jest oczywiście kolejny argument funkcji. I właśnie w tym miejscu będziemy przeprowadzali nasze sprawdzanie. Najpierw piszemy gracz jest VIP-em. Zauważmy teraz, że w tym miejscu w kodzie zostanie wywołana funkcja, która zwróci rezultat działania. A więc w tym miejscu niejawnie pojawi się prawda bądź też fałsz. I ten fakt możemy sobie wykorzystać, stosując właśnie skrócony tryb warunkowy. Stawiamy teraz znak zapytania i teraz w tym miejscu w kodzie pokazujemy, co wstawić w %s, jeżeli ten warunek jest prawdziwy. A więc tutaj możemy wstawić bezpośrednio tekst tak. Funkcję else'a pełni tutaj dwukropek. Czyli jeżeli ten warunek okaże się nieprawdą, wówczas string zostanie podmieniony za to, co znajduje się tutaj. I oczywiście będzie to nie. Kiedy gracz wpisze VIP, odpalana jest funkcja VIPinfo. Następnie wypisywany jest stosowny komunikat dla klienta. Jesteś VIP-em i widzimy teraz regułę formatującą. I za tą całą regułę odpowiada ten wycinek kodu. Najpierw sprawdzamy, czy gracz jest VIP-em, wchodzi do trybu warunkowego. Jeżeli tak, to podmienia stringa za tak.
W przeciwnym razie podmienia go na nie. Teraz oczywiście kompilacja. I widzimy tutaj mały problem. Ponieważ widzimy, że w linijce numer 12 oczekiwany znak, czyli expected token, to średnik. I jak możemy się domyśleć, w linijce 12 o jeden wyżej brakuje naszego średnika. Tak więc teraz średnik sobie dodam, zapiszę i przeprowadzę kompilację jeszcze raz. I teraz już bez żadnych niespodzianek. Widzimy się na serwerze. Widzimy, że moja ilość naboi to aktualnie 20. Komenda, wykrzyknik bądź ukośnik naboje. I zgodnie z prawdą mam ich ponad 5. Teraz sobie je wystrzelam. Teraz nabojów mam już 5. Sprawdźmy, jak komenda zachowa się w tym przypadku. I widzimy dokładnie, że mam 5 naboi. Powinno być nabojów, ale to tam. Teraz 4. I widzimy, że teraz nie mam żadnych nabojów. Teraz sprawdźmy sobie naszego VIP-a. Pamiętamy, że było to polecenie wykrzyknik, bądź ukośnik oczywiście, VIP. Tak, teraz już na szczęście VIP-a posiadam. A więc jak widzimy, warunek działa poprawnie. Na dzisiaj to wszystko. Teraz na pewno żaden warunek nie będzie Wam już obcy. Wpadajcie na forum i korzystajcie z notatek, które przygotowuję dla Was do każdego odcinka. I widzimy się już za tydzień. Na razie!